Pana, pierwszy raz się zdecydowałem na taką tanią linię, wie pan?
No i co z tego?
No trochę się jednak denerwuję.
Ale czym? Co? A pan zauważył to odpadające skrzydło?
Słucham?
<laughs> Nie, nie, spokojnie. Żartowałem, skrzydło jest okej.
No.
Martwi mnie tylko ten ogon klejony na taśmę klejącą.
Co pan opowiada, proszę pana, czy pan...
<laughs> Nie no, żartowałem, spokojnie. O, dobra.
Dzień dobry Państwu. Dziękuję, dziękuję. Dziękuję. Witam Państwa na pokładzie najtańszych linii lotniczych Biedronka Airlines. Dziękuję. <laughs> A dajcie spokój. Codziennie niskie ceny. <laughs> No, drodzy Państwo, a jeśli chodzi o niskie ceny, to dziś na pokładzie naszego samolotu mogą Państwo nabyć w promocyjnej cenie filet z dorsza za 3,99 oraz ziemniaki luzem 50 groszy za kilogram. <laughs>
O, to bardzo dobra cena. To ja, przepraszam, to ja poproszę 20, 30
No. Jednocześnie przypominam, że każdy kilogram nadbagażu to 146 zł dodatkowej dopłaty. Tak. Ile pan chciał? 30?
deko, tak.
Deko. <laughs> Drodzy Państwo, znajdujemy się na pokładzie samolotu Ił-18. To wspaniały samolot produkcji rosyjskiej z 1957 roku. <laughs> Może nasz samolot nie jest tak wspaniały jak Dreamliner, ale przynajmniej lata. <laughs> No, no tak jest i tak, no tak jest, no tak jest. <laughs> No, <laughs> okej. Passengers welcome on the board Biedronka Airlines. When I can't afford a photo, well, I said a photo, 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 four, can afford. When I can afford.
O co?
For together, when I can. Codziennie. Low prices. <laughs> No. Okej, happy day, nie? Don't worry, be happy, ogólnie. <laughs> A co tam się dzieje? Drodzy Państwo, za chwilkę wracam. Passengers, zaraz wracam. <laughs> Co tu się dzieje? Co tu się pali, czy co? Jezu, pali się. To weź to zgaś, no. Jak to gaśnicy nie ma? To polej mi, durniu, no. Nie ty, przecież to jest mój drink. Przepraszam Państwa bardzo. Czy ktoś z Państwa przypadkowo w bagażu podręcznym nie posiada przy sobie gaśnicy proszkowej? Najlepiej tej największej na kółkach, no. Nie? A no nic, nieważne. Koledze kawał robimy, ale nic nie powiem, nie chcę spalić. <laughs>
Proszę pana, i co mówiłem? Tanie linie lotnicze, proszę pana, cyrk. Jeszcze nie wystartowaliśmy, a już się kopci.
Nie, proszę pana, to jest na pewno taki, wie pan, żart na rozluźnienie.
No, bardzo skuteczny, proszę pana. Rozluźniłem się jak cholera.
Jako ciekawostkę panu powiem, że w innych liniach lotniczych jest tak, że się bije brawo po lądowaniu, nie?
No, wie pan.
To już po starcie.
Teraz pan mówi.
Ale na pewno zgasło? No to co panikę siejesz, widzisz? Samo się zapaliło, samo zgasło. Ktoś to mądrzejszy od nas dwóch wymyślił, a ty od razu w panikę, no. Siedzisz na dupie, to siedź, no. <laughs> Drodzy Państwo, to znowu ja, Państwa ukochany steward. <laughs>
Przepraszam, panie stewardzie, chciałem zapytać w imieniu zaniepokojonych współpasażerów, co się paliło?
Tak? Tak? A ja w imieniu spokojnej załogi chciałem zapytać, a co pan taki ciekawski? No. Dwa czerwone kabelki się paliły. No, o co nie? <laughs>
A do czego te kabelki?
No właśnie, nikt nie wie do czego, także żadna strata. Tego tam jest pełno. <laughs>
Ale <laughs> polecimy, tak?
No, polecimy albo ja polecę. <laughs> No. Drodzy Państwo, a mi się zgrzał troszkę, nieważne, nieważne. Dobrze. Drodzy Państwo, proszę o zwrócenie uwagi na personel pokładowy, który zapozna Państwa tam, tam, bla, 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 coś tam, coś tam. No. Drodzy Państwo, na pokładzie samolotu znajdują się 4 wyjścia awaryjne. 2 z przodu, 2 na środku, 2 z tyłu. Tak.
To się jakby troszkę rozmnożyły.
Przepraszam, 6.
Tak?
No.
Bo dwa w pamięci były, no. No, się czepia jeden z drugim. Ile by ich na pokładzie nie było, nie polecam otwierania ich podczas lotu, bo się zrobi taki przeciąg, że wam plomby powyrywa. <laughs> Tak, tak. Wiem, co mówię. <laughs> No. Drodzy Państwo, jeśli podczas lotu wszystkim nam zacznie strasznie wiać po nogach, znaczy, że nie mamy podwozia. <laughs> Tak, ale spokojnie, spokojnie, kto by się tym przejmował. Na tę okoliczność przygotowaliśmy dla Państwa nagrody pocieszenia w postaci takich bardzo przeuroczych, pomarańczowych doniczek z gumką, z workiem, które w odpowiednim momencie wypadną Państwu z tych oto pawlaczy.
Maseczki.
Przepraszam, jak zakładamy te maseczki?
Jak najszybciej. <laughs> Tak bym proponował. No. <laughs> Dziękuję, dziękuję. <laughs> Dziękuję, dziękuję. <laughs> Drodzy Państwo, na pokładzie samolotu istnieje kategoryczny zakaz używania urządzeń elektronicznych. Także jeśli ktoś z Państwa jakimś cudem posiada przy sobie, no nie wiem, krajalnicę do chleba na przykład, <laughs> to nie wolno. Nie, absolutnie. Będę nieugięty. Nawet piętki ukroić nie pozwolę. <laughs> No, a jeśli ktoś ma pastuch elektryczny, również nie wolno. Nie, absolutnie.
<laughs> Proszę pana, przepraszam, czy ja wyglądam na barana?
<laughs> Na barana nie. <laughs> No, drodzy Państwo, a jeśli chodzi o telefony komórkowe, to <laughs> ojej, głupia sytuacja, tu mówię telefony, a tu mnie bryka. <laughs>
To pan teraz wyłączy?
Nie, nie, odbiorę. No.
<laughs> Halo, Krysia, szybko mów, bo w pracy jestem. Co się dzieje? Co mój? Tam jest kierunek jazdy. Ciekawskie jajo. No. <laughs> Co mówisz? Co mówisz, że gdzieś idziesz, tak? To tylko po co do mnie dzwonisz, że ty gdzieś idziesz? Wielkie halo, świat zatrzymać. Krysia idzie. Aha, dobra. Teraz dotarło, że odchodzisz. Aha, aha. <laughs> No wiesz, Krysia, no. Co ja ci mogę powiedzieć po 20 latach małżeństwa, no. To tak późno. <laughs> No. No. A Krysia, a co z dziećmi? Co z dziećmi? A, nie moje, no dobra, no to cześć, pan, okej. No.
Proszę pana, jest gorzej niż myślałem. Pierwszy i ostatni raz z nimi lecę.
Ale dlaczego?
Tanie linie lotnicze. Posiłków pewno też nie ma, co?
A nie, nie, proszę pana, są obiady i powiem panu bardzo smaczne.
Pewno drogie.
Nie, nie, bezpłatne.
No.
Ale sztućce i talerzyk pan ma, nie?
Słucham?
A to 400 zł dopłaty.
Toalety też płatne?
Nie, no co pan chce pan za toaletę płacić w samolocie, w którym toalet brak?
Coś mi nic nie
Ale co ty mówisz? Jak to zginiemy? Co ty do mnie mówisz? Co ja mam być spokojny, jak ty mi mówisz, że wszyscy zginiemy? Ja za młody jestem na świat, nikt inni giną. O matko i córko, to koniec! Wszyscy zginiemy! Nie, nie! I właśnie dotąd to oglądałem, ale ogólnie rewelacyjny film. Super, mówię, cześć! Ho, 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 ho!